Kłody na tor!
Co?
Kłody na tor tam leżą!
O.
Ona ładnie wali.
Pojechał na gruzie.
Zaraz się wyjebie. Ej, Rudy, zobacz to brzmi. Kurwa, to brzmi jakby chiński podstawek.
Trzymasz?
Trzymam.
To trzymaj.
Zawias przód to jest masakra.
No, ale tył też.
Co?
Ja też chcę, halo.
Tył też moim zdaniem.
Ty.
Ja wiem, będę wracał przez Kamila, to mi napompuję, bo przód.
To trzeba napompować.
Ja zrobiłem tak, że było 1,70
Daj też się karnąć.
I bar.
bara. Kurwa, patrz to.
No, patrz, patrz to.
Ej, to było 1,70 bara. Ale dzięki.
O kurde.
Co?
Tył mi się zacisnął, tak jak u ciebie w Yamasze.
Czyli hamulce...
Ja pierdolę. Ty już jeździsz trochę z tym.
Czyli hamulce nigdy nie serwisowane, jak tak się stało.
Patyk, znajdź.
No. Idź poszukaj patyka.
Trzymasz motor?
No, trzymam.
Kto by się spodziewał?
To by się...
O kurwa. A płynu chyba nie ma, dlatego. Nie ma płynu. Majster, nie ma płynu.
Tu masz gdzieś dziurawe przewody.
Nie ma płynu. <laughs> Nie ma płynu tam.
Tu są gdzieś dziurawe przewody.
Kurwa, ja pierdolę.
Nie, tak to nic nie zrobisz. Trzeba wyciągnąć tego klocka i chuj, będziesz jeździł z przednim.
Nie, nie.
O kur... Już się rozwalił!
Puściłem na bieg. Puściłem na biegu,
Zacisnął mu się hamulec.
Ale siły nie
Już się
Zacisnął mu się hamulec.
ma.
rozwalił.
Kurwa.
Co?
Już się rozwalił.
Co?
Hamulec się z tyłu zacisnął.
Zacisnął się hamulec, bo nie ma płynu.
A jak nie ma płynu, to jest to gdzieś rąbnięte.
Albo po prostu nie było.
To już nie możesz tylnym hamować.
No, tylko trzeba wyciągnąć najpierw tego.
Mogę.
Co?
Nie, poczekaj.
Zacisk. W sensie jeden ten.
Czekaj, zostaw.
Ale co, starą?
Oj kurwa, jak parzy cały ten zacisk, ła!
Tu ile ty jeździłeś na tym?
Na hamulcu jeździł cały czas.
Cio? No nie ruszysz nim, kurwa, trzeba klocek wyciągnąć.
Kurwa. Zacisnął się mocno, skubany.
Trzeba klocki roztegować.
Ale tam powiedziała.
Tłoczek cofnąć.
Ja pier...
Ale on i tak ciśnie ten hamulec zaraz.
<laughs>
Zostań tego mi tej tłoczki, kurwa, na bok.
Kurde, ale ja tu siły nie mam już.
Ja nie, ja dzisiaj mam dużo w miarę.
Kurwa, tym to nie.
Ja nie mam, ja tu ledwo jeżdżę.
Trzeba kamieniem.
Kurwa, nie.
Ja już mam glebę.
Pomimo, że teren łatwy.
No co, kamieniem, ty mnie te, to śrubokrętem się robi normalnie.
Kurwa, nic nie ma.
Kurwa.
Masz śrubokręt?
Jak mogłeś, Rudy, nie wziąć narzędzi, wiedząc, że jedziesz nowym motocyklem pierwszy raz?
O!
Weź go rzuć, połóż go na ziemię na
No...
Ja
tamtą stronę.
Nie.
sprawdzałem, czy działa wszystko, nie?
Połóż go na ziemię, kurwa, tak będzie prościej.
No, ale to...
Hamulce, kurwa, ale dziwi mnie to, że hamulce przestały działać.
Ale przód też?
Nie, przód działa.
Tył tylko.
Ale to pewnie nie było serwisowane już parę dziesiąt motogodzin, jak się zacisnęło.
Emil, rwij gałęzie i tutaj masz przynosić.
Mi się wydaje, że zacięło się tak jak w Yamaszce, po prostu.
Wszystkie.
Ej, nowy smar.
Ale ja... Nie, bo ja w Yamaszce mam płyn, tu ci się zacięło, bo nie masz płynu i nie ma ci jak odbić.
On widzi, że ma.
Nie, tłoczek mógł zaśnieżać, bo ten.
Nie, nie ma płynu, nie ma płynu. W okienku nie ma płynu tu.
Ale kurwa, te okienko może być tak ujebane.
W ogóle. Nie, ono jest czyste, nie ma w ogóle płynu.
W Łobodnie. Gorąco jest.
A, to ktoś...
Poszło?
No już, możesz jeździć.
Emil
O.
Tak?
maltretuje drzewo.
Dawaj Rudy na enduro.
Ty zapnij ten kask, człowieku, chociaż.
A ja nie umiem.
Kurde, ale ja nie wiem.
Przekładasz przez dwa i w drugą stronę przez jedno.
Ja nie umiem. Nie.
No przełóż przez dwa!
On nie umie, to go nie nauczysz.
Ja nie mam rękawiczek.
To... Kur...
Nie
Jo!
Tam.
Zgasł?
No mi.
O.
I tyle.
<laughs> Jedziesz?
No muszę teraz jechać jak ci endurosy.
<laughs>
Szukam jakichś nowych podjazdów do zrobienia. Właśnie tutaj się coś da znaleźć w sumie.
No.
Coś wyjeździć.
Kurde, ale drzew tu dużo.
No.
To przeszkadza.
Skoki. Przeszkadza.
<laughs>
KTM nie odpala!
Jeździ?
Mój KTM nie odpala!
Twój? Czemu?
KTM nie odpala mój.
Nie?
A Spychu?
Też nie.
O kurde. <laughs> A świecę kiedy zmieniałeś?
No on zmieniał jak tłok był.
A.
5 motogodzin.
Nie ma prawa.
Znowu się zajebało, no bez przesady dwa baki już wymieniałem, cały czas lałem z instrybutora.
Świetnie. Kurwa, znowu się coś przypchało, no. Ty, a to sitko paliwa zmieniałeś?
A ja nie wiem, gdzie to jest, ale to nie było w ogóle ubrudzone, bo ja to wyciągłem.
Może nie widać, że jest brud, ale taki muł się zrobił.
Nie wiem.
Ale to musi gdzieś być ten brud, że to się zatyka cały czas.
Tak.
Nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie?
Ja przechlałem bak, zanim zatankowałem.
A filtr czyścisz?
No, to on czyścił.
To jeszcze nie wyczyściłem.
Nie.
<laughs>
Ale nie, ja tylko po polu jeździłem.
No dobra, chodźmy zobaczyć, no. Gdzie on stoi?
O, tu jakieś roboty, co?
Tam w tym dole? Tam w tym dole stoi?
Tak. Teraz go wypchnie.
Alicja, wyrąbałaś się?
Nie.
Nie.
To kto się wyjebał, że tak
Nikt się nie wyjebał.
KTM Tymka nie odpala.
Nikt.
To co tak pogasili wszyscy motory? KTM Tymka się rozjebał.
Wy serio robicie ognisko?
Kurwa, pochuj, lepiej się przejechać chyba, nie?
Ale to jest moim zdaniem za blisko drzew to robicie.
No i patrz, będzie jeszcze większe.
Tymka KTM się rozjebał.
Ja nie zapali.
To daj, ja to naprawię. No to dawaj, kurwa, bierz to.
Co to?
Jest nie działa. No. Nie działa. Wiem, jak to nie działa. Jak?
Ja pierdolę.
A ty robisz taki motor.
To jest aku!
My już kręciliśmy z pół minuty tym, dlatego. O, teraz się go nie wypcha, kurwa.
Znowu nie chodzi?
Aku już pada, pa.
To nie kręć.
Nie, kurwa.
Czekaj.
Pada.
Kręciliśmy tym 30 sekund już.
To spychu trzeba jak już coś.
Ja pierdolę. Trzeba wepchać go tu, ktoś usiądzie i tam go wepchniemy i jak odpali, to wyjechać.
O kur...
Znaczy nie.
Ale ten się nie boi tym jeździć, kurwa. Jak tam dupa, to tak lata.
Mi się wydaje, że jego dziadek zamiast odpiąć wtyczkę, to próbował odpiąć po prostu przewód i zjebał zapinkę.
No. I nie wtyczkę.
Bo to luźne jest.
Pokaż.
<laughs>
Dobra, hamulec, teraz.
Dobra.
Jeszcze.
Jeszcze!
Dobra.
Jeszcze raz! Jest.
Teraz już dobrze.
Teraz już odpali. Jak nie, to chuj.
Jeszcze zajebał olejem.
Ja weź go przechyl na prawo.
Dobra, tylko z tej największej.
Tu!
Tam.
Chcecie go wpychać jeszcze raz?
Ty.
Ale to z tej ostatniej, z tej...
To może z trzeciego biegu.
Masz tu ścianki do wcinania.
O!
Ja pierdolę. Odpali.
O! Teraz się nie zgaśnie.
Do góry, ej!
Nie gaś! Nie gaś, nie gaś, niech nie gasi! Niech nie gasi, kurwa, nie... Kurwa, nie gaś!
Ej, coś z paliwem, że kopci.
A on nie zgasł. On zgasł sam.
Kopci też.
Przepol go!
Idę do domu.
Trzeba go odpalić i trzymać na gazie z chwilę.
Jak trzeba go odpalić chwilę na gazie i trzeba tu wyjechać w razie W.
Tak, <laughs> dobrze.
Ta, no.
Chuj!
Trzymać, od razu wyjechać miałeś.
Jechać miałeś!
No.
Ja tam nic nie widzę.
O kurwa, a to chyba wyżej. A, dobra, czekaj.
Co to?
To nie z łańcucha?
To nie jest kurwa od smaru z łańcucha?
No tak mi się wydaje. Mówiłem.
A czym go smarowałeś?
No kurwa, nie pamiętam, czy go smarowałem właśnie.
Oho.
To jest problem.
Nie odpali teraz.
Czekaj, z wysprzęglika chyba.
On taki suchy jest. <laughs> Oho.
Czekaj.
Czemu on go zgasił?
Dobrze, że...
A co tam tak ten strzela?
No bo tam strzela, bo on łapie i gaśnie.
Strzela, bo brakuje paliwa.
Bo on łapie i gaśnie.
Czekaj.
<laughs> To jak wracasz?
To są kurwa okolice wysprzęglika, ale tak jakby prysło tu coś.
Nie.
Jakby coś prysło.
<laughs> Z amortyzatora.
Kurwa ty, bo on cieknie, ale to tak by nie prysło.
Serio cieknie tył?
Poczekaj. Weź, jest na luzie?
Jest na luzie.
Ja bym pojechał
To weź go zakręć.
Odpal.
kartonem.
Nie, kręć, no zakręć. Kręć. Już wiem! Zostaw. Z rozrusznika.
A to?
Jak bardzo?
Co to jest?
O, widzisz? Pryska.
No. A co to są te gumki?
I to w bardzo dużo ci powiem.
Nie wiem.
Bardzo dużo tryska.
No, dużo dosyć.
No to chuj.
Masz chusteczkę?
<laughs> Mam.
<laughs> Dobra.
Kurwa.
Ciągnij gripa.
Ale tam zacina na tej. No.
Nie, to się tak wydaje, bo ta przednia ma słabszy ten.
Nie nagrywaj mnie.
Nagrywaj gripa.
Gripa.
Ściągnij gripa.
No oddaj kurwa gripa, no ja pierdolę.
Jakiego gripa?
Kurwa oddaj, bo ci przyjdę i zakurwię w chłodnicy, oddawaj gripa.
Ale ten kask się świeci, ja pierdzielę.
Oddawaj gripa. Gdzie masz gripa?
Nie mam.
No kurwa oddaj, bo naprawdę przysięgam, że ci zaraz pójdę i zakurwię w chłodnicę w tym twoim złomie.
Nie mam.
Weź to.
Nie dotykaj mnie w kask.
Mógłbyś oddać gripa?
Nie mam! Nie było!
Oddaj. Kurwa oddaj.
Dawaj.
Kurwa oddaj.
Dawaj.
O, bić się będą, ustawka,
No,
Oddaj.
ustawka.
Dawaj, dawaj.
ustawka.
Dawaj, zrób tak rękami.
Kurwa oddaj, ja pierdykam.
Ustawka.
Nie, nie zrobię.
Zrób tak rękami, <laughs> zrób tak rękami.
Oddaj po prostu.
Zrób tak rękami.
Kurwa oddaj.
Rudy.
Oddaj. Ja pierdolę, oddaj po prostu.
No co, że się
Posuń się, posuń się.
Myślałem, że się nie skap.
No.
Nagrałeś to?
Tak.
No dobra, zejdź.
Ale po co?
Zejdź.
Tutaj.
Zejdź.
Dobra, posuń się, to ci zejdę. No posuń się.
Nie kurwa, bo pojedziesz.
No posuń się. Tu patrz.
Dobra, widzowie, ta.
Ja jadę, bo się coś stanie zaraz.
Idzie załamany, bo mu KTM nie działa.
Daj mi spokój. A to paliwo chyba jest.
A nie.
Co tu się stało? O kurde!
Kurwa, no pękło i...
Co pękło?
Rolgaz.
Widziałem to!
Co?
Ale żeś za... No ale wyjebałem prawie!
Co?
Kurwa, czemu szybciej nie jechałaś? Byś to nagrała, ja pierdolę, dałem więcej gazu, jeb, kurwa!
Jechać?
O.